Hejo, zapraszam Was dzisiaj na film z jednej z najpopularniejszych serii na moim kanale, czyli film Zapytaj zakręcovnię. W końcu po wielu miesiącach udało mi się do tego przysiąść. Minął prawie rok chyba od ostatniego filmu z tej serii. Ostatnio chyba nagrywałam to jakoś w kwietniu czy w maju 2019, także intro i lecimy. Opiszę pokrótce jeszcze oczywiście, o co chodzi w tej serii, dla tych, którzy jeszcze jej nie znają. Chodzi o to, że wysyłacie mi wiadomości z opisem swojej aktualnej pielęgnacji, z opisem problemu, który macie ze swoimi włosami i oczywiście z aktualnym zdjęciem włosów i z uwagą, że zgadzacie się na publikację tego zdjęcia w odcinku. I tylko takie niestety wiadomości lądują w odcinkach tego typu. Także jeśli już wiemy, o co chodzi w tej serii, to teraz łyk herbaty i zaczynamy. Pierwsza wiadomość jest od Patrycji. Siema, świadomą pielęgnację stosuję około 1,5 roku. Na początku wiadomo wielkie, o co chodzi, z czasem się nauczyłam wszystkich trudnych słów, wiem, co to równowaga PEH, rypacze i inne stylizatory. Przez pierwsze pół roku włosy dostały dużo miłości. Przy każdym myciu olejowanie albo odżywka zostawiona na dłużej na głowie. Włosy ogólnie się kręciły, jednak bardzo wkurzał mnie brak skrętu od nasady. Patrzę w lusterko i mówię: wow, dziś są piękne, a potem patrzę, jak wyglądają z tyłu, a tam masakra. Strasznie zaniedbałam je przez wakacje, w sumie przez 4 miesiące moje mycie wyglądało następująco. Kallos Color myjadło, Garnier Hair Food Banan BS, Syoss Power Hot Men stylizator jest ze mną od początku. Kiedy w końcu zdałam sobie sprawę, że włosy nie chcą ze mną współpracować, stwierdziłam, że trochę je skrócę. Były bardzo brzydkie, puszyły się, skręt był taki rozluźniony. Po obcięciu włosy przy twarzy super, w sumie to good hair day bardzo często, grzywka to się zawsze kręci jak szalona, ale jak patrzę na tył, to chce mi się płakać. Ostatnio dużo włosów mi wypadło, ale myślę, że to przez stres, miałam ciężkie chwile w życiu. Teraz staram się przed każdym myciem olejować olejem łopianowym i zaczęłam pić pokrzywę. Na razie w domu mam tylko olej sezamowy, to czasem użyję go na długość. I używam odżywek podczepek. Czy to może być wina złego nakładania stylizatora? Czy jest szansa, że te włosy będą kiedyś ładne? Zapuszczać je, pocieniować, co myślisz? Potrzebuję dużo motywacji. Wyrażam zgodę na wykorzystanie zdjęć w filmie na YouTubie. Dzięki i pozdrawiam cieplutko. Ja też Cię pozdrawiam cieplutko. Zaczniemy może od Twojej równowagi PEH. Napisałaś, że wiesz, co to jest, ale chyba nie do końca masz ją wprowadzoną. Kosmetyki, które tutaj wymieniłaś, to Kallos Color jako myjadło, Garnier Hair Food Banan to BS i później Syoss Power Hold Men, czyli rozumiem to tak, że to myjadło idzie i na skórę głowy, i na długość, czyli to jest emolient. Później nakładasz humektant jako BS i następnie dopiero Syoss. Ja tutaj w ogóle nie widzę protein i też nie widzę tego, żeby włosy miały jak być nawilżone, ponieważ nawilżamy włosy, stosując na początku odżywkę humektantową czy maskę humektantową, a następnie odżywkę czy maskę emolientową, ponieważ musimy to nawilżenie z humektantowych odżywek zamknąć emolientem.
Więc tutaj przede wszystkim moim zdaniem problemem będzie równowaga PEH, a tak naprawdę jej brak, ponieważ mamy tutaj emolient w postaci Kalosa Color i humektant w postaci Garniera Hair Food Banana. Także przede wszystkim, żeby włosy zaczęły się mocniej kręcić, potrzebne tutaj będą proteiny, które podbiją ten skręt. Po drugie, mówisz, że włosy Ci wypadają, napisałeś, że to jest przez stres, że miałeś ciężkie chwile w życiu, ok, to może być też jeden z czynników, ale zastanowiłabym się też nad Twoim sposobem mycia skóry głowy. Powiedziałaś, że myjesz włosy Kalosem Color, myjesz skórę głowy Kalosem Color. Po pierwsze, sam Kalos Color może powodować wypadanie włosów, przez to, że ma ICMS-y, czyli te konserwanty drażniące. Robiłam w ogóle o całym Kalosie film na kanale i pokazywałam, ile osób dotknęło to wypadanie po Kalosie. A po drugie, nie napisałaś tutaj w ogóle, że oczyszczasz skórę głowy szamponem z SLS-em, mimo oczywiście tego mycia odżywką. Więc tutaj też zwróciłabym na to uwagę, żeby nie skupiać się tylko i wyłącznie na myciu skóry głowy odżywką, to też jest ok. Jeśli na przykład jakaś dana odżywka Wam pasuje i dobrze Wam domywa skórę głowy, to jest to ok. Ale żeby pamiętać o tym, żeby co 3 tygodnie zrobić przynajmniej mycie oczyszczające mocnym szamponem i oczywiście też pamiętać o regularnych peelingach skóry głowy raz na tydzień, ewentualnie raz na 2 tygodnie. Spojrzę jeszcze na Twoje zdjęcia, tylko mi się muszą załadować. I włosy moim zdaniem wyglądają tutaj trochę na przeemolientowane, przenawilżone też troszeczkę. Są delikatnie obciążone i zdecydowanie będą potrzebowały protein. Tutaj widzę, o czym mówisz, ten Twój problem, że masz ten prosty tył włosów. Sugerowałabym obejrzenie mojego ostatniego filmu o nierównomiernym skręcie, ewentualnie zmiana metody stylizacji na przykład na stojąco i właśnie może wczesywanie tego kosmetyku stylizującego we włosy mogłoby pomóc. No i przy okazji na pewno proteiny, które podbiją Ci ten skręt mocniej. I myślę, że podcięcie tych włosów, delikatne, bo trochę końcówki są przerzedzone i podniszczone, byłoby spoko pomysłem i też delikatne cieniowanie, ale delikatne, żeby oczywiście nie zrobić na włosach schodów. Tak, myślę, że przede wszystkim proteiny, oczyszczanie skóry głowy SLS-em i peelingi regularne, do tego jeszcze podcięcie końców i delikatne cieniowanie włosów. Kolejny mail jest od Aśki. Hej, od jakiegoś czasu obserwuję Twój profil na Facebooku. Mam kręcone włosy wysokoporowate, skręt włosów 3B 3C. Dodatkowo są bardzo cienkie i suche. Jakbym je wyprostowała, to za wiele ich nie ma. I co najgorsze, okropnie wypadają. Próbowałam już różnych wcierek oraz witamin i nic. Oglądając Twój profil, zaczęłam od zmiany mycia włosów, wykorzystując metodę OMO. Na pierwszy ogień poszły odżywka Kalos Aloe oraz multivitamina plus szampon dla dzieci z Rossmanna. Stylizator to Medavita dla włosów kręconych, a końcówki zabezpieczam olejkiem z czarnuszki. Czasami myję też włosy odżywką różową z Isany i nakładam odżywkę o herbal miętową do włosów suchych. Musiałam zrezygnować z Kalosa, bo bardzo przetłuszczały mi się włosy przy skórze głowy, natomiast końcówki włosów są suche. Mam taką pracę, że włosy muszę mieć związane praktycznie w kok, po rozpuszczeniu wyglądają okropnie jak siano. Błagam, pomóż, bo nie wiem, jak już sobie z nimi poradzić. Pozdrawiam, w załączeniu wysyłam zdjęcia moich włosów i wyrażam zgodę na ich wykorzystanie na YouTube.
Zacznę od tego, że używanie szamponów dla dzieci na skórze głowy dorosłych nie jest dobrym pomysłem, ponieważ mają nieodpowiednie pH do naszej skóry głowy, są bardziej zasadowe, więc z tego bym na pewno zrezygnowała i poszukała czegoś dla dorosłych, <laughs> jakiegoś szamponu delikatnego i oczywiście jeszcze robiła oczyszczenie mocniejsze, tak jak wcześniej wspomniałam, mocniejszym szamponem i robiła też peelingi skóry głowy regularne. To po pierwsze. Po drugie, mówiłaś, że używałaś wcześniej kalosów, tutaj był nawilżający aloesowy i emolientowy multivitamina, ale przestałaś ich używać, ponieważ włosy przetłuszczały się przy nasadzie, więc możliwe, że po prostu nakładałaś je może zbyt wysoko i włosy przez to były obciążone i faktycznie jakoś tam przetłuszczały się przez ten nadmiar odżywki na górze. Napisałaś jeszcze, że myjesz czasami włosy odżywką różową z Isany, która jest proteinowa, Magnolia, z tego co kojarzę, i nakładasz odżywkę o herbal miętową, która jest nawilżająca. I w ogóle, jeśli przestałaś używać tych kalosów, to nie ma tutaj emolientów w pielęgnacji, więc z tym bym uważała, ponieważ włosy, które są nadmiernie traktowane humektantami i proteinami, mogą być bardzo suche i mogą zacząć się kruszyć i łamać, więc możesz po prostu tracić włosy na długości i mogą się zacząć coraz bardziej skracać, mimo że ich nie podcinałaś. To, że po rozplątaniu koka masz siano na głowie i te włosy źle wyglądają, to jest jak najbardziej normalne, ponieważ nasze włosy są podatne, więc jeśli na przykład zapniemy je w warkocza, czy w kucyka, czy w koka, to w tych miejscach, gdzie były jakieś takie mocniejsze spięcia, czy na przykład miejsce, gdzie była gumka, to zostaną nam niestety takie zagięcia i to jest jak najbardziej normalne i nie widzę tutaj powodów do obaw. Ewentualnie jeśli chcesz na przykład nosić później rozpuszczone włosy po tym kucyku, to miałabym gdzieś tam w pobliżu butelkę z atomizerem i spryskałabym włosy wodą i delikatnie je na przykład ugniotła, ewentualnie dodała jeszcze odrobinę stylizatora. Próbuję jeszcze teraz znaleźć skład tego kosmetyku stylizującego, o którym mówiłaś, czyli ten Medavita, ale kompletnie nie mogę znaleźć nigdzie takiej informacji. Mam tutaj jakiś sklep J. Wujec, ale niestety nie podaję tutaj składu. Więc nie stwierdzę, czy ten kosmetyk na przykład nie ma alkoholu wysuszającego, czy na przykład nie obciąża Cię przez silikony i tak dalej, więc tego kosmetyku niestety nie skomentuję. Więc podsumowując, nie ma w Twojej pielęgnacji równowagi PEH, ponieważ nie masz tutaj emolientów, więc włosy mogą się kruszyć, mogą być zbyt delikatne i suche przez nadmiar humektantów i protein. Oprócz tego odstawiłabym całkowicie szampon dla dzieci, ponieważ jest nieodpowiedni dla skóry głowy dorosłych i postawiłabym na jakiś łagodny szampon dla dorosłych na co dzień, a raz na 2-3 tygodnie na przykład umyłabym skórę głowy szamponem mocnym i raz na tydzień czy 2 tygodnie robiła peelingi regularnie. I to już tyle na dzisiaj. Dajcie znać, czy lubicie tę serię i czy chcecie, żebym więcej odcinków z niej nagrywała. Jeśli tak, to oczywiście podsyłajcie swoje wiadomości z opisem swoich problemów z włosami, ze swoimi zdjęciami i zgodą na ich wykorzystywanie i oczywiście z kompletnym opisem pielęgnacji. Niestety mam sporo też Waszych wiadomości, na które bym chętnie odpowiedziała, ale nie ma tutaj opisu czego i jak używacie, więc trudno mi jest powiedzieć, co poszło nie tak. Ewentualnie mogłabym tylko zgadywać, ale chyba nie o to tutaj chodzi.
Więc jeśli chcecie wziąć udział w takim odcinku, to oczywiście piszcie kompletne wiadomości, najlepiej wszystko pięknie wypunktowane, krok po kroku. Wtedy mi jest po prostu łatwiej odpowiadać na konkretne punkty. Zapraszam Was na Instagrama i Facebooka Zakręcovnia, na grupy Zapuszczaj Zakręcownią i Curly Girls Polska, na której ostatnio świętowaliśmy 100 tysięcy, mamy już ponad 100 tysięcy członków na tej grupie. Jestem z tego powodu mega szczęśliwa. Grupa tak naprawdę nie jest jakaś mega stara, <laughs> ma chyba ze 3 lata i już zebraliśmy tylu członków, którzy chcą być częścią społeczności kręconowłosych, więc jestem mega szczęśliwa z tego powodu. I oczywiście dziękuję Wam bardzo za to, że chcecie być jej częścią. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcji i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!